Przed tymi meczami, które czekają nas jeszcze w tym roku, w tym sezonie dwa tysiące dziewięć dwa tysiące dziesięć. Za chwileczkę ta prezentacja się odbędzie. Ja mam teraz gorącą prośbę do piłkarzy. Musicie się udać o tam. Niestety, bo będziecie wychodzić pojedynczo, wywoływani. No wszyscy wychodzą. Kiera nie, Kiera zostaje. Masażysta też zostaje. Ale zawodnicy muszą opuścić nas na chwilę. Za chwileczkę będą się pojawiać pojedynczo. Trener będzie ich opisywał.
Roku wróciłem tutaj do klubu, gdy pan Marek Sztery zaproponował mi, żebym, żebyśmy razem tutaj spróbowali coś zdziałać. Nie namyślałem się długo, także wzięliśmy się do, ostro do pracy i mam nadzieję, że ta prezentacja jest między innymi jakąś małą cząstką naszej pracy, którą zaczęliśmy w połowie grudnia. Serdecznie witam Państwa i witam w, w pierwszej kolejności tutaj y, pana kuratora Marka Sztera, który od trzech miesięcy jest sterownikiem, jest, prowadzi ster klubu naszego i serdecznie go witamy. Witaj, panie Marku. Dziękuję serdecznie, oddaję mikrofon naszemu D J-owi ze stadionu. Także mam nadzieję, że Andrzej co dwa tygodnie z nami się będzie.
Zapraszamy do nas.
Witamy Daniela. Pierwsza rozmowa, jaką odbyłem po, <laughs> po podjęciu się pracy w O K S-ie, to właśnie była z Pawłem. Rozmawialiśmy na temat y, pozostania w O K S-ie.
No zanim powiemy jeszcze, kto jest jeszcze w drużynie ważny, to panie trenerze, chodź. Panie trener, chodź do mnie. Niech teraz pan spojrzy na swoich zawodników i proszę powiedzieć do nich takie ważne słowa przed tym pierwszym meczem. Wiemy, że ten pierwszy mecz jest dopiero dwudziestego marca, ale tymi zawodnikami pan dysponuje i co pan o nich sądzi? Tak szczerze teraz przed nimi.
No, jest to bardzo, jest to przede wszystkim bardzo młoda drużyna, y, y, wywodząca się z naszego regionu, z naszego miasta. Nie ma nic piękniejszego niż, y, powiem inaczej, wielu, wielu już z tych piłkarzy grało w wyższych ligach, wielu już próbowało szczęścia w innych klubach, yy, wracało z powrotem. A ja jeszcze raz kieruję, kieruję to do tego zespołu yy, takie słowa. Chłopaki, najkorzystniej jest walczyć tu właśnie w tym klubie, w tym klubie się rozwijać. Yy, jeżeli będziemy dobrze grali, zwyciężali, myślę, że się... Ja sam to kiedyś przeżyłem. Była bieda, ni stąd, ni zowąd zjawił się sponsor, który, który zapragnął, żebyśmy byli klubem europejskim. Taki czas był. Być może, że jeżeli będziemy grali...